Kościół Chrystusa jest atakowany przez wiele fałszywych nauk wymyślonych przez fałszywych nauczycieli, którzy udają prawdziwych pasterzy, a są drapieżnymi wilkami. Dlatego moim obowiązkiem jako chrześcijanina jest przestrzeganie ludzi przed tymi pracownikami szatana. Przyjrzyjmy się zatem kilku cechom, jakie posiadają głosiciele fałszywej Ewangelii. 1. Ich nauka jest skupiona na człowieku zamiast na Bogu. 2. Poszukują oni ponadnaturalnych manifestacji ducha jako ostateczny autorytet zamiast Biblii. 3. Są pełni pychy. 4. Są chciwi na pieniądze. 5. Nie boją się Boga i nie dążą do biblijnej świętości. 6. Nie głoszą krzyża, upamiętania się, zaparcia się samego siebie, świętości ani charakteru Boga. 7. Nie głoszą oni przeciwko grzechowi. Tak oto prorok Izajasz opisywał pasterzy, którzy pozostawiają swą trzodę narodu izraelskiego na pastwę wilków herezji i odstępstwa. Izajasza 56, wersety od 10 do 11. Wszyscy jego strażnicy są ślepi, wszyscy są nierozumni, wszyscy oni to nieme psy, które nie umieją szczekać, tylko ziewają, leżą, lubią spać. Psy to żarłoczne, nienasycone, a są nimi pasterze, którzy na niczym się nie znają. Wszyscy chodzą swoją własną drogą, każdy myśli o własnej korzyści, wszyscy bez wyjątku. A nasze czasy przepowiedział apostoł Paweł, kiedy napisał: a Duch wyraźnie mówi, że w późniejszych czasach odstąpią niektórzy od wiary i przystaną do duchów zwodniczych i będą słuchać nauk szatańskich. Drodzy widzowie, nie dajcie się zwieść tym szatańskim naukom. Studiujcie swoją Biblię codziennie, aby zobaczyć, czy wasi nauczyciele nie głoszą fałszu. Przyjmujcie do siebie Boże Słowo, bo bez tego nie możecie się podobać Bogu.